Cześć Marji, miesięcznik Sodalicji Mariańskich Uczennic Szkół Średnich, rok 13, luty 1935 rok, numer 6. Dobroć. Artykuł ten jest napisany na podstawie pierwszego rozdziału książki ojca Fabera pod tytułem Dobroć. Jakże często spotykają nas przykrości, kłopoty z powodu naszych nieporozumień, starć, tak w życiu rodzinnym, jak i w przyjacielskim, szkolnym. Jeśli spotykają nas cierpienia i jesteśmy nieszczęśliwi, to głównie dlatego, że świat jest niedobry. A świat dlatego jest niedobry, że nam, jego mieszkańcom, brak jest dobroci. Najwięcej i najgorszych nieszczęść przychodzi z wzajemnego odnoszenia się ludzi do siebie. Gdybyśmy to odnoszenie się wzajemne zechcieli oddać całkowicie pod prawo dobroci, wówczas uległoby ono gruntownej przemianie i stosunki obecne na świecie przemieniłyby się całkowicie. Bo cóż to jest dobroć? Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, jak kochamy, a nawet ubóstwiamy siebie, jak wszędzie, gdzie tylko możemy, wysuwamy swoje ja. I jak to jest ogromnie trudno wyrzec się choćby drobnostki dla dobra bliźniego. Otóż dobroć jest przelewaniem własnego ja na innych. W danej chwili staje się nam nasze ja kimś drugim, a ów drugi naszym własnym ja. Czyli zaczynamy tak kochać, tak się troszczyć i tak postępować z drugimi, jakbyśmy pragnęli, aby kochano, troszczono się i postępowano z nami. Dobroć wszędzie wznosi z sobą radość. Ona to daje przysługę zwierzchnikowi, który gdy postępuje z dobrocią, słodyczą, czy to jako nauczyciel z dziećmi, czy też jako chlebodawca z swymi podwładnymi, wnosi pokój, zadowolenie, a w przeciwnym razie może się stać powodem niechęci, a nawet nienawiści. Od którejkolwiek strony spojrzymy na dobroć, zawsze się ona wiąże z myślą o Bogu. Owa tajemna siła popędu jest instynktem stanowiącym najszlachetniejszą stronę naszej istoty. Jest najprawdziwszą pozostałością obrazu Bożego, na którego podobieństwo jesteśmy stworzeni. Dobroć czyni życie znośniejszym. Brzemię jego zbyt wiele ludzkich istot ciężarem swym przytłacza. Dla tych ludzi bywa życie zawsze prawie nie do zniesienia.
Zarysowuje się teraz wyraźnie działanie dobroci, które w postaci człowieka idącego z pomocą, poradą, uspokojeniem osładza życie tych ludzi. Prawda i to, że głównej przyczyny cierpień szukać musimy raczej w nas samych niż w innych. Nasze akty skruchy i żalu wiodą swój początek z jakiegoś dobrego uczynku lub przez niego. Najwięcej aktów skruchy zrodziło się pod wpływem doznanego dobra. Dobroć więc dokonała nawróceń niż gorliwość, wymowa czy uczoność. A wszystkie one razem wzięte nigdy nikogo nie nawróciły, jeśli im nie towarzyszyła dobroć. Potęga dobroci ujawnia się w tym, że potrafi ona wydobyć na światło dzienne dodatnie strony każdego charakteru. Prawie każdy człowiek ma w sobie więcej dobroci, niż to potrafimy odkryć w codziennym z nim obcowaniu. Tylko coś czasami przebłyśnie, na ogół zaś większość ludzi schodzi do grobu, nie rozwinąwszy tych szlachetnych zadatków. Życie rzadko kiedy bywa tak różnorodne i obfitujące we wrażenia, aby jeden człowiek miał możliwość rozwinięcia wszystkich swych zdolności w przeciągu paru dziesiątek lat. Nieraz z pewnością doznaliśmy w czasie pracy zniechęcenia, bo nas nikt w pracy nie pocieszył, nie poparł. O, ileż serc nędznie to strudzenie złamało. Ile razy upadły piękne projekty, chwałę Bożą mające na celu. A przecież jedno życzliwe słowo lub spojrzenie mogły je podtrzymać. My jednak byłyśmy tak zajęte osobistymi sprawami, że nie spojrzałyśmy na pracę innych. A może zazdrość w nas była, że tylko chłód i słowo krytyki mieliśmy dla bliźniego naszego i tak bratu naszemu, a co więcej Bogu naszemu, nie pospieszyliśmy w tym z pomożeniem, którego tak łatwo mogłybyśmy udzielić. Ileż razy załamanie się w nas serce, wpatrzone we własne smutki, gęstnieją chmury trosk i przygnębienia, a wtedy nie potrzeba nawet dobrego uczynku, ani nawet słowa życzliwego. Wystarczy sam ton głosu, jedno spojrzenie poczciwe, aby biednej, zbolałej duszy okazać współczucie i w jednej chwili uspokoić w niej wszystko. Niewielu również ludzi potrafi żyć bez pochwały, ale oto prawie, że nie ma takich okoliczności, w których by można chwalić, nie przynosząc tym szkody. Większość ludzi nie może żyć bez pochwały, która jest jakby bodźcem do pracy. Oto dobroć posiada wszystkie dodatnie strony pochwały.
A czym nas samych obdarza dobroć? Przede wszystkim przez wyświadczone dobra drugim zwalczamy swą własną miłość, a przez to zbliżamy się wielkimi krokami do Boga. Następnie dobroć wysubtelnia nasz charakter, uszlachetnia i napełnia nas ową wielką radością wewnętrzną, będącą nagrodą za poniesione trudy. Janina Wesołowska. Czytała Renata Luszowiecka.